Moi drodzy, witajcie, to już wtorek naszych spotkań z Nikodemem i Jezusem, wtorek, czy trzeciego tygodnia wtorek. Dzisiaj zmieniamy symbolikę z wody do wiatru. A o czy jaki wiatr chodzi, o tym za chwileczkę. Jakbyśmy sobie wyobrazili taką scenę, że Nikodem rozmawia z Jezusem i wiatr delikatnie powiewa w czasie tej rozmowy. To jest takie tłumaczenie, że duch trochę jak wiatr działa, ono trochę prawdy ma, trochę nie ma, jest takie bardzo literackie. Duch pneuma czy ruach, pneuma z greckiego, ruach z hebrajskiego, to jest coś, co słowo, które, oba słowa, które akcentują bardzo mocno działanie. Że duch Boga jest jak wiatr i działa gdzie chce. Porusza w taką stronę, w jaką chce. Człowiek, który idzie za duchem, to nie jest człowiek taki, który jest to tu, to tam, tylko to jest człowiek, który jest działający w niezależny sposób. I tak szczerze mówiąc, w takiej narracji tego, żeby pójść mocno za duchem, za Bogiem, bardzo mocno się często podkreśla o tym, że trzeba oddać życie Bogu. I ja nie lubię tego sformułowania, bardzo nie lubię. Dlatego, że kiedy mówimy o tym, że mamy oddać życie Bogu, to tak jakbyśmy mieli przestać być właścicielami własnego życia i stać w takim poziomie bierności. Nie o to chyba chodzi. Przynajmniej mi niełatwo jest wejść w taki rodzaj myślenia, dlatego że my mamy pozostać właścicielami naszego życia, mamy pozostać odpowiedzialni za to życie i mamy pozostać kierującymi tym życiem. Ale tutaj się zaczyna właśnie w jaki sposób, bo można próbować kontrolować to życie w taki sposób, że ja mam jakiś plan i to się realizuje tak, jak ja bym chciał i to dużo obciążenie takie na nas zostawia. Jak mi się życie nie uda, to to jest tylko moja wina. Natomiast to, do czego chyba Bóg zaprasza, to do współdziałania jakiegoś z Nim. W takim, że On proponuje pewne kroki, które ja mogę podjąć, a mogę nie podjąć. Ja nie jestem niewolnikiem Boga. Bóg nie chce, bardzo chce wolności. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo w chrześcijaństwie dużo jest wolności i w takim pójściu za Bogiem zawsze jest, jeśli chcesz, jak Jezus pytał swoich uczniów, jeśli chcesz, chodź, jeśli nie, to nie. Natomiast jest tam taki bardzo ciekawy element przygody, która jest większa niż ja sam. Więc powierzenie swojego planu Bogu, czy przyjęcie tego, co On proponuje, sprawia, że akcent się przenosi na jakiś rodzaj przygody życiowej. Z obciążenia możemy przeskoczyć na to, że to może być całkiem fajna przygoda, bo pójdę, nie wiem dokąd chcę i to... <laughs> Ale to nie musi znaczyć, że to będzie coś, czego ja nie chcę. To może być coś, czego ja sobie jeszcze nie wyobrażam. I jak się czyta historię takich osób, które no pozwoliły sobie na jakieś pójście za jakimś tchnieniem, za jakimś poruszeniem, za jakimś impulsem, to są historie osób, które mnie przynajmniej, i to w Kościele katolickim jest mnóstwo takich świętych, w tych historiach osób, które są związane z kościołami protestanckimi, to jest też bardzo podobnie, że oni idą za czymś, za jakimś poruszeniem, żeby coś zrobić, a potem to nadaje jakiś niesamowity kierunek ich życiu, którego by sami pewnie nie znaleźli, nie wymyślili. Niesamowita przygoda jakaś, którą pociąga, do której nas Bóg pociąga. I to się może zacząć od bardzo drobnej rzeczy, od rozmowy z sąsiadem, od życzliwego uśmiechu, od odpuszczenia komuś czegoś, co ktoś nam jest dłużny i winny, aż w końcu doprowadzi cię do czegoś takiego, że może będziesz człowiekiem, o którym książki napiszą, o którym będą się inspirować, bo pozwolił sobie pójść za duchem. Nie stracił własności życia, ale otworzył się na coś bardzo szerokiego i bardzo głębokiego. To bym chciał wam zaproponować dzisiaj na medytacji, więc zapraszam bardzo serdecznie.